Może tak w ramach wyjaśnienia, tak się wyrwaliśmy, że mamy coś do powiedzenia. Pewnie każdy człowiek ma wiele do powiedzenia, ale tutaj czujemy, że Pan Jezus nas o to prosi, żebyśmy tak to klamrą taką zamknęli. Dlatego tak się wyrwaliśmy, bo ewidentnie czuliśmy takie prowadzenie podczas konferencji księdza Sławka, za którą mu bardzo dziękujemy. My przeżywając te rekolekcje jakby z tej pozycji, ale też siedzimy tak jak i wy i my je też przeżywamy. Rozmowy z wami, wasza obecność, wasze świadectwo jest dla nas też ubogacające, wasza gościna. Za to wam bardzo dziękujemy. Za to, że tyle godzin już tutaj jesteście i słuchacie i tak ochoczo powiedzieliście, tak chcemy. Za to też wam bardzo dziękujemy. Za każdy wasz uśmiech, za każde wasze tak. Chwała Panu za waszą obecność.
Jest dla nas ten temat, no myślę, że dla każdego jest bardzo ważny, ale zwłaszcza dla, dla nas rodziców, ponieważ tak jak właśnie tutaj już ksiądz dużo tematów poruszył, ale też tak jakoś mi przychodziło na myśl to, co, to, co może właśnie dotyczyć tych naszych mm, najmłodszych, to właśnie no, to uzależnienie od tego, no to oczywista sprawa, ale też ogromna strata czasu, którą te dzieciaki, czy my często moglibyśmy poświęcić na, na rozwijanie tych talentów, na rozwijanie pasji. Że następna rzecz, że to mogą te dzieciaki, my już jesteśmy ukształtowani w pewien sposób, dorastaliśmy zupełnie w innych warunkach, nie było smartfonów, nie było często też jeszcze telefonów komórkowych i, i możecie sobie jakby porównać wasze dzieciństwo, co robiliście, jak spędzaliście wolny czas z przyjaciółmi, jak to wyglądało i to te, myślę, że te telefony już nie są w stanie tak wpłynąć na wasze osobowości, wasze relacje, natomiast te dzieci mogą zostać kalekami emocjonalnymi, mogą zostać okaleczone, w, jeśli chodzi o takie kalectwo w, we wchodzeniu w relacje z innymi. Co dalej, coś co nie dotyczy, co nie mamy na to wpływu, to hejt, ten ogromny hejt w internecie, w, w port-, na portalach społecznościowych, co w konsekwencji może prowadzić wręcz do prób samobójczych. I tak się dzieje. Psychiatryki w Polsce, myślę, że nie wiem jak jest u was, ale w Polsce pękają w szwach i, i już nawet nie ma miejsc, żeby te dzieci były przyjmowane. Te tak zwane challenge, wyzwania, które niejednokrotnie prowadziły do, do właśnie jakichś prób okaleczeń, czy też w konsekwencji dzieci ginęły. Były takie przypadki.
No i coś, co jest po prostu dla mnie no nie do pomyślenia, ale ten zbyt łatwy dostęp do pornografii, że ten wiek, księże, ksiądz wie, jakie są statystyki, jak ten wiek się obniżył teraz, jeśli chodzi właśnie o to.
No to jak dzieciaki do spowiedzi idą pierwszej, to już mają tam swoje, także osiem lat, to, a siedem osiem lat, ale też już mówimy o uzależnieniach.
Słuchajcie, to już jest wiek siedmiu lat, nie?
Ja nie mówię, że sobie coś zobaczyło. Ja mówię o uzależnieniach.
Tylko są uzależnione od pornografii, słuchajcie.
Ja mówię, że są uzależnieni i oni o tym nie planują.
To jest przerażające.
Potrafi dzieciak powiedzieć, że on ma obrazy teraz, których nie chce w głowie. Tak mu to siedzi w głowie. I co ma z tym robić? Ja mówię, no powiedz rodzicom, czy to nie, bo, bo się boi, nie, nie powie. Ale, ale wie, że to jest złe, bo mu kolega gdzieś pokazał, te nocowanka jakieś u kolegów, koleżanek. No to to jest dramat.
Tak, tak, dlatego ja też, my też jakby ograniczamy do minimum, wiecie, stąd te nasze takie bardzo takie drastyczne jakby, że nie puszczamy na te obozy, kolonie z dziećmi, którymi nie znamy, ponieważ tam jest łatwy dostęp do, do smartfonów, nie?
Zielone to.
Co z tego, że nasze dzieci nie mają smartfonów i nie mają, ale co zobaczysz, to nie od, odzobaczysz, jak to się mówi, nie? Ech. Także to wzrost agresji, nerwice poprzez te agresywne gry komputerowe. No teraz Marta mówiła o przypadku, kiedy nastolatkowie pobili do, do śmierci, nie? No, co to może być przyczyną? To też może być przyczyną albo też i wchodzenie w okultyzm poprzez diaboliczne gry, filmy czy seriale, w których się zawiera pakty, żeby zacząć grę, zawierasz pakt. I to, I to nie jest taka zabawa, słuchajcie, to są prawdziwe, okultystyczne rzeczy. No i też na koniec seriale, filmy dla młodzieży na Netflixie chociażby, nie? Już nie ma serialu, który dla młodzieży jest wolny od indoktrynacji L G B T, poprzez promowanie swobody, promujące rozwiązłość seksualną, tak? Czy też właśnie to zmiany płci i tego typu rzeczy. Wiecie, jak to wygląda i to jest tylko, myślę, początek tego, co, co będzie działo się dalej. I wiecie, kiedyś miałam taką, taki obraz, bo wielu naszych przyjaciół, kiedy te dzieci właśnie idą do komunii, to jest najczęstszy prezent. To jest najczęstszy prezent. Jesteśmy załamani, bo to są ludzie wierzący, którzy twierdzą, że, że oni będą w stanie to kontrolować. Mówię im, słuchajcie, nie będziecie w stanie tego kontrolować. Jeśli dacie dziecku telefon z internetem, nie macie, nie macie, nie ma takiej opcji. I ja miałam, wiecie, taki obraz, że, że jest ten telefon, dzieciątko, niewinne dziecko, tak, dostaje telefon, bo już u nas, no wiadomo, od, od pierwszej klasy dzieci dostają, no bo, bo jak to, nie? Muszą mieć kontakt z rodzicami po szkole i tak dalej. Obraz takiej czarnej dziury, że tak dziecko jest wsysane i jest już, i zaczyna się ten proces właśnie tego, co tutaj też powiedziałam.
Krok po kroku granice są przekraczane i wy możecie o tym nie wiedzieć, tak jak tu ksiądz powiedział, że, że dzieci są uzależnione od takich rzeczy. Im będzie wstyd, im będzie głupio, będą się bali waszych reakcji, a, a, a koledzy będą tylko jakby ich umacniać w tym i, i wspierać w tym czynieniu zła, w kłamstwie i, i, i w tym grzechach. I ta jakby dziecięca, naturalna, wiecie, niewinność jest całkowicie zabijana. Nie? Ale żeby jakby nie zostawiać was z taką y, tragizmem, <laughs> chcemy też powiedzieć mm, coś, coś dobrego, co, co można zrobić. I jeśli, jeśli jeszcze macie takie małe dzieci, które nie dostały tych telefonów, to zachęcamy was do tego, żeby tego po prostu nie robić, tak jak ksiądz powiedział, odwlec to. Nasze dzieci nie mają i żyją i i jakby dziękują dzisiaj nam za to. Nasza trzynastolatka powiedziała: mamo, gdybym ja miała telefon, to ja bym nie miała umiaru. Ona sama to wie. I, ym, i da się żyć. Trudniej jest odebrać ten telefon, ale to też nie jest niemożliwe, słuchajcie.
Ale ja tutaj dopowiem, to ważne, bo Ania tego nie powie, chyba że dopowiem. Mama jest w domu i ona zawsze, jak wróci ze szkoły, to jest mama tą pierwszą, która usłyszy o tym, co było złego, niedobrego.
Mhm.
Ona nie musi szukać w internecie, w telefonie u koleżanki jakiejś pociechy. To jest bardzo ważne.
Tak, to prawda. Wiecie, ym, to też jeszcze dodam, że jest taka piosenka, jestem mamą, to moja kariera. I rzeczywiście jakby no lata temu już poświęciłam y, tą moją karierę w cudzysłowie, tak, y, na rzecz właśnie bycia z tymi dziećmi, ponieważ czuliśmy, rozeznaliśmy to, że to będzie najlepsze dla naszych dzieci, nie? Y, i, ale wiecie co, najlepsze jest w tym wszystkim to, że ja w ogóle nie czuję, że ja coś tracę. Nie czuję, że mi umykają lata, że tutaj, wiecie, właśnie jakaś kariera tego. Nie, nie w ogóle absolutnie jakby Pan Bóg wlał tak, taką jakby łaskę tego, że ja czuję, że właśnie to jest najlepsze miejsce i, i najlepszy sposób, w jaki my w tym momencie możemy wychowywać nasze dzieci. One czasami tego nie doceniają, bo myślę, że dla nich to jest takie oczywiste, ale wierzę, że, że kiedyś to docenią.
Przepraszam, przerwę wam, ale a co myślicie o flip fonach, które służą naprawdę tylko do komunikacji? Nie o smartfonach, tylko o zwykłych flip fonach.
Mhm. Wiesz co, y, nawet nie słyszałam, że coś takiego istnieje, u nas chyba takiego czegoś nie ma. Jak najbardziej, ponieważ my sami, wiesz, szukaliśmy też takiego sposobu na to, ponieważ jak dzieci czasami zaczęły wracać już same, ja co prawda wiozę i, od, i odbieram te dzieci najczęściej, ale bywały chwile, kiedy najstarsza wracała później, bo miała dłużej lekcje i smartwatch też, nie? Też coś takiego. No, no, no to myślę, że, że to jak najbardziej nie, nie będzie spełniało tego, co... I to jest taka opcja, alternatywa, nie? Jak najbardziej.
Bo, bo u was też są inne odległości, inne realia, nie? U nas jednak to wygląda troszeczkę inaczej, ten kontakt z tym dzieckiem jest potrzebny. Także trzeba szukać tej alternatywy. Takie smartfony, te flipfony jak najbardziej myślę, że to jest super opcja, nie?
Tak jak wczoraj zaczęliśmy od takich słów, że Ania myślała, że czuła się tą kurą domową. Kochanie, nie jesteś kurą domową, jesteś mamą.
Wiecie, ja miałam trochę kryzys wtedy, <laughs> ale z tego wyszło, widzicie, to dobro, że jesteśmy tu dzisiaj z wami, więc tak czasem ponarzekać sobie można.
Dobrą mamą, wspaniałą żoną. Wiecie, e, tak towarzyszy nam od kilku lat e, Alicja Lenczewska, której Pan Jezus mówił, którą prowadził. I podczas każdej konferencji dzisiaj prosiliśmy ją o słowo, o taką nawigację, w jakim kierunku iść. Ale kiedy ksiądz zaczął konferencję o komórkach, sobie myślę, wtedy nie było jeszcze tych komórek, kiedy ona miała objawienia, co Pan Jezus może wiedzieć?
Nie, już były.
Co Pan Jezus może wiedzieć? I teraz, gdybyście mogli to widzieć, ona zadaje pytanie, co na dziś?
No to przeczytaj. Tak, przeczytaj.
I kiedy ksiądz zaczął głosić, mówię, Panie Jezu, co na dziś? I Alicja zadała te same pytanie, co na dziś?
Dobra. Co na dziś? Dalsze odejście od wszystkiego, by pójść głębiej w miłość moją, we mnie. Dlatego czuwam nad tobą, by ograniczać twe przywiązania. Przeszkadzam, gdy mogą stać się hamujące w drodze ze mną. Bądź otwarta na wszystko i niezależna od niczego. Związana tylko ze mną i tym, co ułatwia miłosne zjednoczenie ze mną. Ja jestem celem, wszystko inne jest środkiem, który trzeba porzucić, gdy hamuje osiąganie celu, lub gdy jawi się lepszy środek pozwalający doskonalej rozpoznawać i wykonać moją wolę. Celem jest wypełnianie mojej woli, zjednoczenie ze mną według mojego, a nie twojego zamysłu.
Kawałek niżej. Zbyt wiele czasu dziś zmarnowałam. Ale mnie najbardziej uderzyło, celem jest wypełnienie mojej woli. Czy te różne tematy, które dzisiaj trudne poruszyliśmy, które poruszył ksiądz, wcześniej uciekanie się do, do jakichś tam prób pomocy w jakichś tam innych wierzeniach, te słoniki, to, to, to co było wcześniej, teraz smartfony. Czy nie celem szatana jest to, żebyśmy nie wypełnili woli Pana Boga? Wczoraj wam powiedziałem o ciszy.
w której usłyszałem głos Boga, w której rozeznałem swoje powołanie. Chaos, informacje, bombardowanie wiadomości, gdzie tutaj cisza i, za, i, od, i usłyszenie, do czego mnie Bóg dzisiaj zaprasza, o co mnie Pan Jezus dzisiaj prosi, do czego, kiedy, czy któreś z dzieci naszych zadaje sobie pytanie z młodzieży, do czego jestem powołany, jakie ja mam talenty, jakimi talentami nas Bóg obdarzył. Ja patrzę na takiego człowieka trzydzieści lat i on ciągle gra. Gra, gra, gra i tak. Ja mówię, słuchaj, Bóg myśląc o tobie, stwarzając cię, dając ci ogromne talenty, potencjał, urodę i tak dalej, czy myślisz, że On się ograniczył do tego, żebyś ty dobrze grał? Że to było celem Stwórcy, że ty sobie teraz tak pykasz? Czy ty nie masz pasji? Czy nie zostałeś obdarowany przez Boga talentami? Ja córce mówię, może kochanie, dzisiaj nie rozumiesz, ale ty, kiedy rozpoznasz talenty w sobie, kiedy je rozwiniesz, to jak będziesz prezydentem, to może zmienisz te i te prawo. Bo będziesz i masz taki potencjał, bo Bóg cię hojnie obdarował. Masz talenty dane od Boga. My, rodzice, mamy pomóc rozwijać te talenty. Talenty od Boga. Mamy pomóc im zachwycić się dziełem Stwórcy i Stwórcą. Czyli jak piękny jest ten kwiat, jak ten ptak jest niezwykły. A dzieci mając ten telefon, one, jaki kwiat, jaki zapach, jakie odczucie, jaka, jaka pogoda, jaka przyroda, nie?
I jakby nic już ich nie zachwyca, nie? Bo jest tyle tych bodźców, że one nie potrafią się zachwycić przyrodą, wiecie, sami pewnie macie doświadczenie, że, że nuda, nuda, wszystko jest nuda.
Celem jest wypełnienie mojej woli, tak dopowiadając do tych uzależnienie od wiadomości. Kolega wbiega do pracy, mówi, słuchajcie, Abdullah nie żyje. Przejęty. Mówię, a co to, wujek twój? Nie, no ale wiesz, no ale słuchaj, no ale wiesz, no gdzieś tam dalej, nie? Słuchajcie, bombardowanie i wiadomościami zaprzątanie, nie? Klimat, nie? Ale się klimat zmienił, gdzieś tam trzęsienie ziemi. Gdzie nasz dziadek wiedział, że było trzęsienie ziemi? Nie miał w głowie. Spotykali się w jakichś takich salach wiejskich, zagrali na gitarze, zaśpiewali. Jan Paweł drugi, jego, jego rozwój duchowy, jego kultura, jego wiedza, ile książek przeczytał, jakim wspaniałym, wykształconym człowiekiem był, jakie talenty w sobie rozpoznał. Jego historia zmieniła losy świata. Celem jest niewypełnienie woli Pana Boga, nawet wyższym niż te małe grzechy, które popełniamy. Myślisz sobie, a to taki grzech, a to taki, a to taki.
Nie chodzi o te małe grzechy, tylko tymi małymi grzechami, większymi, mniejszymi, zostajemy odciągnięci od woli Pana Boga.
Ale, ale powiedzmy jeszcze może o czymś dobrym, dobrze?
I teraz...
Bo ty się za bardzo teraz w, w, nakręcasz w tę grzeszność, grzechy i dobić tylko ich chcesz. A tak naprawdę chcemy wam wlać taką, wiecie, nadzieję, taką, żeby też, jak my się staramy, wiecie, coś dobrego w zamian, nie?
Nie, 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 właśnie, właśnie zadanie, nic straconego.
Właśnie nie, że my tylko zabieramy, no moje dziewczyny no muszą na tym WhatsAppie u mnie w telefonie popisać, bo są te grupy klasowe i tak dalej.
Sta-
Ja już sama jestem czasami wnerwiona, bo mam trzy klasy, tak? Trójkę dzieci w szkole, trzy grupy klasowe, plus jeszcze tam jakaś grupa, coś tam, one mają swoje grupy, piszą, no bo muszą mieć ten kontakt, więc tego nie powiem, że nie. Lepiej się często znają niż ja, natomiast wiecie, ym, zarażanie pasjami, żeby też i, i my jakby, no akurat to jest taka pasja może nie, niecodzienna i może nie każdy jest w stanie to zrealizować, natomiast to było pragnienie naszych dziewczyn, y, przez, y, o, za które modliły się wiele lat, y, ale wiedzieliśmy, że pomimo y, tego, że nie jest to tanie hobby, tak, i łatwe, ale wiedzieliśmy, że to będzie takie, takie coś, co zajmie ich głowę, ich czas i będzie dobrym, czymś dobrym, co będzie dobrze rozwijać, a konkretnie nie mamy chomików, nie mamy psów, nie mamy kotów. <laughs> Ksiądz ma kochanego kota, więc dlatego tutaj tak żartuję sobie. Ale mamy kot, konia. Mamy konia i tym koniem zajmują się nasze córki, dbają o niego, mamy go w hotelu. Teraz był czas na to, żeby go zaźrebić, bo, bo i tak dalej, ale no już nie wgłębiając się w, w to, to jest, to jest coś, co wiecie, co jakby zarazili, zaraziliśmy, mąż zaraził, ponieważ u niego w domu jest dużo koni, to znaczy rodzi, rodzina, która każdy prawie ma konie. I one tak sobie marzyły, wiecie, w tym mieście, no gdzie tego konia, ale tak się udało, że ten koń, udało się go, dobrego konia kupić, sprowadzić i one teraz mają fazę na konia. I wiecie, i, i no jeździmy, dbają, kupują, to od nich zależy, jak co kupić do jedzenia, zadbać, jak o niego dbać, o kopyta i tak dalej. I to prawda, że, że nasza córka <laughs> najstarsza ma gadane po mężu i też jest bardzo bystra yy, i potrafi, wiecie, mnie tam nakręcać, mamuś, bo trzeba znowu kupić, co ona tam ostatnio chciała kupić, tą trzecią yy, pod, pod siodło, nie pamiętam jak to się nazywa, ale i wiecie, i ja nie znam się, nie? I ja mówię, wiecie, spokojnie. I ona już na Allegro, już wchodź na Allegro, tu trzeba kupić to, to, tamto. Mówię, wiesz co, jak tatuś przyjdzie, <laughs> to ja się z nim skonsultuję, czy to rzeczywiście jest potrzebne, nie? Bo to jednak tanie nie jest. No ale, ale wiecie, no jest y, ta pasja, jeżdżą, teraz nas nie ma, jeżdżą z kolegą y, tutaj Marka, który je zawiezie.
I, i działają. I jest coś jakby, wiecie, w zamian, nie? I co wy wymyślicie, co wasze dzieci... Tylko trzeba jakby, że musi być też takie pole, taki, taka przestrzeń do tego, żeby te dzieci mogły odkryć to, nie? Czy, czy to piłka nożna, czy to jakiś sport, czy to jakiś, nie wiem, u nas na przykład też się śmieję, tutaj patrzę na te książki i, i takie dla mnie wow, bo u nas w domu jest jedna wielka biblioteka, ponieważ ja od małego jakby kupowałam te książki i zarażałam te dzieci już od małego pasją do czytania i one czytają. Jakbyście zobaczyli tego naszego czterolatka przed spaniem, to to jest takie coś, że on ma taki rytuał, że siedzi w tym łóżeczku, czyta te książeczki, ogląda i ym, czy też mamy, to też jest bardzo fajne, nie wiem, czy to u was jest, to dla młodszych dzieci polecam, y, ale to też jest jakby coś w zamian ekranów, nie? Ten czterolatek w ogóle nie ma dostępu do ekranów, do, do laptopa, nie ogląda nic. On nie wie nawet, że, znaczy czasem tam się zdarzyło, że widział, że ktoś tam inny, ale ogólnie nawet go to nie, nie wciąga, tak wiecie, bo on ma samochody, on ma y, różne tam te swoje pojazdy, Lego, teraz no Lego, ale nie, bo chcę jeszcze powiedzieć o tych książkach, bo to jest bardzo ciekawe.
Oj, żona, żona.
Y, jeśli dzieci nie lubią czytać albo wy nie, nie macie czasu, żeby czytać, to u nas w Polsce są takie książki, możecie sobie zamówić, żeby też po polsku dzieci mogły, interaktywne, już są trzy firmy, że macie książeczkę taką, wiecie, kartonową na różne tematy.
Czujecie, że ona jest mamą, nie?
Już teraz jest tak to rozwinięte i jest pióro interaktywne, które, wiecie, włączacie, pyk, ładuje się do ładowarki i ono czyta. Ono czyta, śpiewa, gra, opowiada.
Czterolatek, który dwa lata już czyta.
Czterolatek, który mi mówił, jak ja mam przed burzą się chować, no bo wiesz, a ja mówię, skąd ty to wiesz? W Albiku było. Albo mówi, że dziecko w macicy się rozwija. Mówię, skąd ty to wiesz, że to, to jest macica? <laughs> On mówi, w Albiku, wiecie, tam są różne poziomy. <laughs> Ale on sobie siedzi, to sam słucha. Teraz słuchawki jeszcze dostał, żebym rano, jak czasami za wcześnie się obudzi, wiecie, typu szósta, włącza sobie tego Albika, jeszcze sobie te dwie godziny, słuchajcie, jedzie te książeczki. Ale to już jest inny poziom, wiecie, niż niż ekran, tak? Inny poziom rozwoju. Więc, yy, więc też takie coś polecam, bo ja szukam cały czas audiobooki, nie? Dziecko sobie coś tam robi, mamy też takie artystyczne dusze, więc robią i słuchają audiobooka, yy, też rewelacyjna alternatywa zamiast yy, bajek czy, czy czegoś takiego. Ja zapalam, staram się zapalać rodziców do tego, żeby jakby nie, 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 nie szli na łatwiznę, żeby nie dawali tego telefonu, tych bajeczek, wiecie, często na wycieczkach all inclusive dzieci jedzą, tak? I muszą patrzeć, bo inaczej co? Nie zjedzą, nie? I to jest Takie przerażające troszkę dla mnie.
Czyli to jest taki top, top temat dla nas i e, nic straconego.
Dla każdego, myślę. Tak.
Nie załamujmy się. Prośmy właśnie Ducha Świętego o rozwiązanie.
O rozwiązania.
Niekoniecznie, że musicie kupić konia czy słonia, ale co jest dobre w tej przestrzeni, gdzie wy żyjecie, w waszej rodzinie, co jest teraz potrzebne? Czy to jest ten czas? Czy zrezygnować z kilku godzin? Czy, może, czy, czy tata z synem na jakąś wyprawę? Czy na rower? Może, może nie lubisz, ale twój syn bardzo lubi. Pokonaj siebie i zrób to dla niego. Czy nie lepiej swoim życiem pokazać, nie? Jeśli zaczynasz, że twój syn zaczyna w coś wchodzić, ty pierwszy z tego zrezygnuj.
Dzieci widzą.
Nawet jak, jak uda ci się choć godzinę zerwać. I ja kiedyś, no jesteśmy poruszeni, bo tutaj się dowiedzieliśmy, że organizują też małżeństwa biwaki, wyjeżdżają pod namioty.
My, my też.
Córka, córka ogarnęła nam, co mamy zwiedzić w Nowym Jorku. I, i tak wszystko wypisała, gdzie nawet jakie ceny biletów i wszystko mówi, wiesz, ale jak tak w sumie się napracowałam, to chętnie bym pojechała z wami. Mówię, kochanie, wiesz, tata pojedzie i ogarnę jakiś kemping tam. Pojedziemy pod namioty. Tata w Nowym Jorku, gdzie? Co ty wymyślasz? I ona tak troszeczkę zawsze mnie banuje. A pierwszą rodziną, którą tutaj, drugą rodziną, którą poznaliśmy, wiesz, bo my pierwsza, bo to już Stasiu powiedział i ten, jeździmy na biwaki, wiesz, i tak, i pod namioty, i tak, i wiesz, tam spędzamy czas, i wiesz, i bierzemy księdza. Dokładnie to. I jesteśmy pełni podziwu, że podobnie tyle tysięcy kilometrów od nas nie komunikowaliśmy się, ale Duch Boży układa podobnie rodziny. Pan Bóg sam formuje rodziny. Jednoczcie się, nie all inclusive, tylko tu, jakieś biwaki. Pamiętam pierwszy raz pod namiot, Ania mi tłumaczy, kochanie, wiesz, że ja nie stworzona do tego i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, kochanie, to nie jest mój pomysł.
Tylko żebyście zobaczyli nasz namiot, no to to nie jest taki namiot, jak wy sobie wyobrażacie. No, no troszkę inny.
Ale no, to od Pana Boga dostaliśmy, to wiadomo, jest trochę inny. <laughs> Może wam pokażemy w przerwie. I kiedy byliśmy pierwszy raz pod namiotem, wtedy dzieci były jeszcze o wiele młodsze, zasypiam i, i, i tak im pokazuję
Ale jak to taką relację, więź, jaką się buduje wtedy, nie? Jesteś, jesteś tak, sto procent dla tych dzieci, nie?
kontakt z naturą, z innymi dziećmi. Tak. Ale ja im tak pokazuję, mówię, słuchajcie dzieci, tak jesteście ograniczane w tym telefonie, ja wam dzisiaj tutaj pokażę.
Nie ma rozpraszaczy żadnych.
I obejrzymy raka. Zobaczcie raki. I one tak oglądają w tym telefonie, jak te raki się tam poruszają, jak to. Mówię, zapamiętajcie, jakie wam to towarzyszą uczucia. No fajnie, tata, wiesz, nie? Następny dzień, mówię, dzieci, dziesiąta godzina, idziemy na raki. Jak na raki? Bierzemy wiaderko, słuchajcie, to, to, idziemy na raki. Ja wziąłem taki halogen, lampkę rowerową. Sam się bałem, bo one takie rzeczywiście w tym jeziorze było pełno. Łapią, one mi się ruszają, w końcu jednego złapałem, wrzucam do wiaderka, on wyskakuje, odbija się tym odwłokiem, Gabrysia swoją koszulkę, pach, nakrywa, ratuje.
Wracamy do namiotu. Dzieci, jakie towarzyszyły wam uczucia? Porównajcie wczoraj o dziś. Nie, no tato, dzisiaj lepiej. Właśnie to chcemy wam, dzieci, pokazać. Nie będziecie miały telefonu, ale chcę wam pokazać prawdziwe życie, prawdziwe uczucia, prawdziwe doświadczenia. Nie te wirtualne, tylko kiedy coś się traci, to boli. Kiedy się zranimy, to boli. Kiedy jest radość pełna, to ona jest w środku, nie? Aplikacja ci tego nie da, nie? I wracamy do co na dziś?
Kończąc.
Celem jest wypełnienie mojej woli. Celem jest wypełnienie mojej woli. Pan Jezus przyszedł, żeby nas nauczyć miłości, żeby w kartach Ewangelii pokazać nam, jak żyć, żeby celem było wypełnienie woli Boga Ojca. On pierwszy pokazał, że wypełnił wolę Boga Ojca. On w Trójcy Świętej jest naszym wsparciem, żebyśmy mogli wypełnić wolę Boga Ojca. Tego wam życzymy.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi.
I Synowi.